Niskie mery, że takie debile nam się trafiają w enemy w teamie, bo to żart jakiś czy action. Nie wiem, jak goście Zerisus moim zdaniem. Ty masz chromkę do tego skina? Porąbany. Nie, prof. <laughs> Podpis plaga. Co jest tą chromkę ma do... Jak tego skina drugi raz oczy widzę i pierwszy by rozpieprzył system, więc mam nadzieję, że ten drugi użytkownik tego skina też rozpieprzy system. <laughs> To niezły żarcik ci powiem. Będzie używany. Oj, będzie używany APSUS. APSUS. I tak w kinie było lepiej niż SUS. Tam jest większy sus w kinach. Nie wiem. Byłem drugi raz w... <laughs> Lagus też oddaje. Fajny nick Viego, na pewno. Powodzenia w podawaniu znajomym tego niku. Jeszcze gdyby ta końcówka liczby miała jakoś sens, logikę. Ale on zrobił 0, 9, 9, 9, 9, 9, 8, 6, 5. Ja bym dał już do końca dziewiątki. Wtedy było prosto. Od jedynki do zera, do dziewiątki i 0 i 9. To jakoś prosto jeszcze do podania. O, patrz, fan TSM-u. Ja znam innego fana TSM-u, takiego dosyć popularnego fana TSM-u. Ciekawe, czy to jakaś podróba. Dobra. Dziwnie wygląda ten skin. No to już myślałem, że Viego pójdzie z samymi potkami do dżungli. W sumie my mamy trzech AD carry. Nie, dwóch AD carry, bo na sus idzie sus. Pokuwiło cię tym Akshanem. Fajnie. Cztery autosy i pasywka. I pół HP i nie masz 2/3 HP. Dobra, nic nie straciłem tak naprawdę na tym tradzie. Co to za druga część run? Determinacja? Nawet nie mam CCK. O, czy ty nie cofnąłeś się do bazy? Ja jestem mniej więcej na tym samym porze. Dobra, spuszuj, puszuj.
Co to za damage z tego W? No ten Action też się uczy, ale ja też się uczę. Dobrze, botlane diff. Drugi po dżungli najgorszy diff. Kurwa mać, nie wziąłem kanona. Nevermind w tym typu. Macie łatwy matchup, tak szczerze mówiąc. <laughs> Jeszcze ci piszę unbalance. Kto?
Zamknij, znaczy, co tam u was słychać?
Ja byłem w kinie drugi raz w życiu i powiem ci, był zajebisty filmek.
Jaki?
Moonfall. Bardzo dobry film.
Jaki?
A to jakiś świeższy, chyba z parę dni temu wyszedł. Chyba czwartego była premiera ogólnoświatowa.
No jaki jeszcze raz?
Moonfall. M-O-On Fall. Od księżyca i spadek. No taki film, kurwa, no. Ja pierdolę, jakiś nowy w kinie leci jeszcze.
Dobra, ja po was przyjdę. O!
Nie, ja nie wiem, czy gram nexta.
Znaczy,
Ja
dobra,
Co to pierdolę?
<laughs> Masz kuźwa. Ziomku. Co odpierdasz? Nie wiem, dostaliśmy idiotów w enemy, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, ja gram drugi raz w życiu Zeri i kurwa rozpierdałem tego typa, jak leci. Na Krzana, który strasznie OP. Na początkowym laning phase. On kurwa dostaje wpierdol od Zeri, która musi mieć 3 i to, żeby coś. <laughs> Znowu ci podwaliła. <laughs> Śmieszne, nie, nie awka, właśnie we mnie wjechał i mnie zabija. Nawet na pewno, nawet. No, ale ty patrz! Zarąbałem Akshana full HP i temu 3/4 HP. OP. Ja prawie narąbałem dwóm naraz. O, pierwszy kill enemy. PogChamp. <laughs> O, przyszedł jego. Co to Ezra, jakiś szalony. Co to za
Nie wiem, czy jest z czego się cieszyć, ty pierwszy umarłeś.
No nie, nie jest z czego się cieszyć, ale mam najwięcej killi z drużyny, więc essa, wariaty.
No nie wiem, czy masz najwięcej.
Nie, mówię o fragów, nie creepów. Creepów mamy porównywalnie, masz jednego więcej. I tego mam teraz już więcej nawet, o jeden. No tak, szczególnie, że Akshan zszedł ci w górę, nie wiem. O ty. <laughs> Haha, Slowek jeszcze. Dobra. Siema Hecarim, jak tam u ciebie życie? Dobrze, Ezreal wreszcie killa dostał. Okej. O kur... <laughs> Gwałt. <laughs> Kolega przybył. <laughs> <laughs> A, bo to A chcę kliknąć, tylko nie umiem pisać nawet. Dobra. Chuj mnie obchodzi, czekam ten item. <laughs> Zero dymygiem? No widzę, że cię. Siema. No dobra. No zabij go, proszę, litość, lituj się. No lituj się, człowieku. Boże. Boże, nieudaczniku, ty nic nie umiesz robić. To ja pierdolę, już ci zwiał, że był. O, Karim wrócił wkurwiony.
Co to się... O.
Nie!
W zasadzie będziemy grać w tym meczu na Hecarima. Bo oni są gównami i nic innego. AP Nasus rządzi. Dobra, Ruman. Dobra. Co to za item na Ezreala? Do reporta jesteś.
Nie no, to
<laughs> No, nie wiem, właśnie to jest XD. Tylko Divine.
Divine teraz.
Divine nie jest teraz mocniejszy, bo teraz daje więcej AD, więc na Ezreala jeszcze mocniejszy niż był. OP. Tak, zapomniałem, czy to samo nie autosuje, muszę napierdzielać klawisz.
Na siebie to słyszę. Jeszcze.
Świetnie to idzie temu Blitzcrankowi.
Wolę
No oddałem, bo mogłem go zabrać 50 razy.
Erka się nie włączy.
No ale poczekałem, jakby nie trafiła RK, to bym po prostu go sieknął. O, dwa itemki i buty, kocham, kocham tą gierkę, łatwa ta gierka.
Czemu ja mam dwa? Ja. Bo masz zawsze masz.
No, zawsze. O kurwa, Akshan zapomniałem, <laughs> nie spingowałem.
Co on tu robi?
Nie, mam nie z takim, ja mam dwa ity i buty, on ma it, półtora i pół itu. Co? Mogę do ciebie podejść. O, siema. <laughs> Co podchodzicie, kurwa? Co podchodzicie? Co podchodzicie?
Nie, no biegnie do mnie.
Koń. Koń Hecarim. Boże! Oni na tym kurwa nie umieją się bawić. Kolejny mecz 15 minut.